Dzień dobry, dzień dobry. Co karty chcą Ci dzisiaj przekazać? Co one same od siebie mają Ci do powiedzenia? Wybierz kartę i sprawdź, jakie wiadomości dzisiaj chcą do Ciebie płynąć. Co masz usłyszeć? Pierwsza, druga czy trzecia karta? Napiszcie oczywiście swój wybór na dole w komentarzu. Obserwujcie profil, aby nie przegapić kolejnych czytań. Dla osób zainteresowanych zapraszam na indywidualne sesje z tarotem. A zatem, którą? Ja wybrałam drugą, a Wy? Karta numer jeden, szóstka pentakli. Proś, a będzie Ci dane. To też jest karta wdzięczności, ale odbiorów również tego, co ktoś Ci jest winien. To też jest karta, która mówi o tym, że wszelkiego rodzaju instytucje mogą być dzisiaj pomocne. To też jest karta wyciągania ręki po szansę, o szansę. Jeżeli potrzebujesz pomocy, poproś o nią. To nie jest słabość, a siła, że właśnie tego wewnętrznie potrzebujesz. Karta szóstki pentakli też jest kartą, która mówi o tym, że ile wdrożysz, wniesiesz, włożysz, tyle też zyskasz. Karta numer dwa jest tu karta trójki kielichów. Możesz mieć powody do świętowania, uczczenia czegoś. Znajdź swój klan, osoby, z którymi się utożsamiasz i wspólnie coś możecie tworzyć pięknego. Znajdź też ludzi, z którymi możesz świętować, uczcić swoje sukcesy. Ale to też jest karta, która mówi o tym, że w relacjach możesz otrzymać to, czego Ci najbardziej potrzeba. Karta numer trzy jest tutaj karta szamana. Karta, która mówi o tym, wykorzystuj swoje umiejętności. Nosisz w sobie wszystko, czego potrzebujesz. To dziś dobry czas na rozwój osobisty, rozmowy, ale również możesz mieć dzisiaj ogromny dar przekonywania. Dobrego dnia!